Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam na kanale Info Uprawa. Znowu nagrywam z mojego ukochanego miejsca. Jestem tutaj dwudziestego pierwszego grudnia, jest w miarę ciepło, bo dwa stopnie około. Posadzony czosnek już dawno, nie wszedł, jest żaden problem, ale sprawa jest tutaj niedokończona. Drodzy widzowie, czas na ostatnie zbiory w tym roku. dwudziestego pierwszego grudnia to dosyć późna data, jak ktoś by sobie pomyślał o zbiory, jednak jest to według mnie data odpowiednia. Data odpowiednia dla jarmużu. Data w miarę odpowiednia dla brukselki. W tym momencie zostały mi tylko właśnie te dwa warzywa do zbioru. Mógłbym jeszcze zostawić sobie wcześniej inne, jednak zebrałem właśnie wcześniej. Mógłbym mie-, mieć tutaj jeszcze między innymi por. Zobaczcie sobie na brukselkę. Została ona wyjedzona przez szkodnika. No ale teraz to już jest bez znaczenia. No ale wcześniej atakowała też śmietka. Śmietka to bardzo groźny szkodnik, który może unicestwić całe warzywo. Natomiast bielinek to szkodnik, który sobie tam zje i nie ma aż tak źle, jeśli go zauważymy. Teraz akurat to jest bez znaczenia. Wezmę sobie sekator, poobcinam te wszystkie liście, tak żeby było fajnie widać, ile tu jest brukselek. Teraz można sobie zobaczyć następnego szkodnika, jest nim mączlik. Spójrzcie sobie tutaj, zobaczcie, ile brukselek może być na jednym krzaku. Jest to ilość naprawdę bardzo duża. Jak widać, nie wszystkie brukselki są w dobrym stanie, no ale to się potem, y, poodrzuca. Przechodzę teraz do zbiorów, a jeszcze powiem tutaj o tych małych, że no szkoda, że nie, nie dojrzały, że nie zrobiły się większe. Gdybym ogłowił brukselkę w odpowiednim czasie, byłaby na to większa szansa, żeby były te, te brukselki ładne. No ale i tak jest ich sporo, jak na ten jeden krzak. Przechodzimy do zbioru. Zaczynamy zbiór brukselki. To, że ona jest zbierana tak późno, wpływa na to, że nie ma tak łatwo z odrywaniem jej, no ale coś za coś. Jeśli chodzi o zbiory brukselki, to lepiej by było je robić w miarę systematycznie, na początku zbierając te większe dolne i przechodząc coraz, coraz wyżej. Ja jednak zostawiłem wszystkie brukselki, tak żeby je zebrać naraz. No i można sobie zobaczyć, że niektóre brukselki już nie wyglądają fajnie, no i te niektóre brukselki sobie odrzucę. No i tak wygląda ilościowo zbiór brukselki z jednego krzaka. Według mnie jest dosyć fajnie, jeśli chodzi o ilość, jednak zbierając te brukselki systematycznie mógłbym uzyskać tych brukselek więcej.
Jarmuż, cóż za ładne, dosyć łatwe w uprawie warzywo. Tutaj trzeba niestety przyznać, że warzywa kapustne nie są już takie łatwe w uprawie, ze względu na bardzo dużą ilość szkodników. Jest to między innymi śmietka, która no jak zacznie ten, no to już jest po warzywie. Jest to między innymi bielinek kapustnik, który zjada sobie liście. Jest to też mączlik, który tam też niekorzystnie wpływa. Tu akurat nie mam, o, jest tutaj ten mączlik do, do pokazania, ten biały, niekorzystnie wpływa na rozwój rośliny. No i są też inne szkodniki, co wpływa, że niechętnie uprawiam wielką ilość warzyw kapustnych. Zdecydowanie wolę warzywa dyniowate, czyli też pomidory, chociaż pomidory też tam nie są aż tak ten, w tym, w tym roku zaraza pokrzyżowała plany wielu ogrodnikom. No ale cóż, dobra, przejdźmy do zbioru jarmużu. No a zbieram jarmuż już cały, odcinając go i taki jarmuż zaniosę do domu. Taran, taran, taran. Tutaj trochę mniejszy, no ale nie jest tak źle. To teraz, mając dwudziestego pierwszego grudnia, mogę zakończyć ten sezon, jeśli chodzi o uprawę warzyw. Już żadnego warzywa do zbioru nie mam. Był to sezon dosyć ciekawy. Oby następny sezon był jeszcze lepszy. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam!